Aleksander Kielasiński, fragmenty pamiętnika. Nas harcerzy rozsypano po pułkach i kompaniach. Nie mam butów, bo resztki mi z nóg spadają. Onuce się za mną wloką jak najwierniejszy pies. Nogi mam pościerane, odparzone, zęby obolałe, cały spuchnięty. O ferma. Badał mnie lekarz i orzekł, że mam wadę serca. Muszę jakiś czas poleżeć. Tak się tu wyspałem w miękkim łóżku, że rozkosz. Wszy moje spaliły się w czasie dezynfekcji ubrania.
Opowieść o uczniach, żołnierzach, wychowankach szkół lubelskich, którzy w okresie I wojny światowej i wojny polsko-bolszewickiej stanęli do walki o niepodległość państwa polskiego, a następnie o utrzymanie jego granic. Wydarzenia wojenne z tamtych czasów ukształtowały pewne pokolenie, pokolenie urodzone na przełomie XIX-XX stulecia, których doświadczeniem stała się zarówno pierwsza wojna światowa, jak i w przypadku wielu z tych postaci druga wojna światowa. Kiedy rozpoczęła się pierwsza wojna światowa, szereg uczniów z gimnazjów lubelskich, a głównie młodzież ze szkoły, tak zwanej szkoły lubelskiej, późniejszego gimnazjum imienia Stefana Batorego w Lublinie, szkoły Staszica, szkoły handlowej, późniejszej szkoły imienia Juliusza i Augusta Feterów oraz gimnazjum imienia hetmana Jana Zamoyskiego w Lublinie, wstąpiła w szeregi Legionów Polskich. Po zakończeniu I wojny światowej wielu z nich powróciło do szkół, by kontynuować naukę, zdawać egzaminy maturalne. Liczni wraz z wybuchem wojny polsko-bolszewickiej zapisali się jako ochotnicy w szeregi odradzającego się Wojska Polskiego, wyruszając na front, walcząc w różnych formacjach. Jedną z takich postaci był Bartosz Jankowski, absolwent szkoły handlowej, syn doktorostwa Marii i Pawła Jankowskich. Młody chłopiec, który tuż po maturze został żołnierzem elitarnego szwadronu przybocznego naczelnego wodza Józefa Piłsudskiego. Jego rodzice, doktorostwo Jankowscy, jako działacze niepodległościowi przyjaźnili się z Józefem Piłsudskim. Po śmierci doktora Jankowskiego w 1919 roku, w marcu tego roku, doktorowa Jankowska, korzystając z różnych koneksji, prosiła, by jej syn służył w elitarnych oddziałach, jakim był szwadron przyboczny. I tak się złożyło, że raz na początku wojny polsko-bolszewickiej W czerwcu 1920 roku szwadron wziął udział w walkach frontowych, kiedy zginęło kilku żołnierzy, a wśród nich Bartosz Jankowski. Jego ciała nigdy nie odnaleziono. Symboliczny napis widnieje na grobie rodzinnym przy ulicy Lipowej w Lublinie. Spośród szeregu wychowanków szkół lubelskich losy Bartosza, młodego chłopca, który zginął w 1920 roku jako żołnierz Wojska Polskiego, podzielili jego koledzy z innych szkół.
Aleksander Kielasiński, fragmenty pamiętnika. Bitwa pod Ossowem, sierpień 1920 roku. Jasno jak w dzień, nieustanny huk armat i karabinów maszynowych, zgiełk. A niebo takie piękne, usiane tysiącem gwiazd i takie spokojne na urągowisko ludziom. Aleksander Kielasiński, fragmenty pamiętnika. Los ucznia wojaka. Ciężka jest służba żołnierska, dola piechocińca nie do pozazdroszczenia. Jaki ciężki ten krzyż. Znosić go cierpliwie to można się zahartować. Ale głód panuje, bałagan w pułku, chamstwo takie językowe, że aż uszy puchną słuchać. Obrzydliwość. Te szarże i frajtry to wielkie bogi. Chwilami miałbym ochotę łupnąć którego w łeb kolbą od karabina, bo mnie krew zalewa. Złodzieje, świntuchy, brr.
Niezwykle emocjonująca jest historia dwóch szkolnych przyjaciół z szkoły lubelskiej. Longina Gładyszewskiego, absolwenta tego gimnazjum z roku 1915 i Wacława Policzkiewicza, który ukończył ową szkołę rok wcześniej, w 1914 roku. Obaj służyli w legionach, a następnie w Wojsku Polskim. I tak się ułożyło, że zginęli tego samego dnia, 13 czerwca 1920 roku, walcząc w różnych jednostkach na różnych frontach. Longin w 23. Pułku Piechoty, niedaleko miejscowości Bojary nad Dzisną, miejscowość Jamny, gdzie doszło do potyczki, pochowany w miejscu, gdzie zginął. Podobna historia spotkała Wacława, który był żołnierzem pierwszego pułku piechoty. Jego oddział znalazł się w 20 roku, latem 20 roku niedaleko Żytomierza, w miejscowości Korosteń czy też Iskorosti. Tam doszło do potyczki, kiedy polskie oddziały osłaniały tabory, ewakuujące się tabory przejeżdżające przez transportem kolejowym. Młody dowódca zginął, jego ciała nie odnaleziono. Młodzi podkomendni nie chcieli opuścić miejsca walki, dopóki nie znajdą Wacława, i udali się takim szpalerem przez łany zboża, gdzie wreszcie odnaleziono ciała Wacława. Jak wspomina jego przyjaciel, miał lekką śmierć, bo bolszewicka kula trafiła go prosto w serce. Wacława pochowano niedaleko stacji kolejowej. Ciała również nie udało się sprowadzić do rodzinnego miasta, natomiast tutaj w Lublinie w czerwcu 20 roku w kościele garnizonowym przy dzisiejszych Alejach Racławickich odbyło się nabożeństwo żałobne ku czci obu poległych przyjaciół. Takich historii było wiele. Nie wszyscy polegli na polu chwały w 20 roku, czy też w poprzednich latach w czasie walk. Ci, którzy przeżyli te wojenne zdarzenia w dorosłym życiu jako młodzi ludzie, służyli ojczyźnie w zupełnie inny sposób, jako twórcy polskiej kultury, odradzającej się administracji. Kiedy jednak wybuchła kolejna wojna we wrześniu 1939 roku, często jako oficerowie rezerwy ponownie stanęli w szeregach Wojska Polskiego. I jedną z takich postaci był dr Władysław Godziszewski, absolwent Szkoły Lubelskiej z 1917 roku, a później nauczyciel w swojej macierzystej szkole, nauczyciel historii, który zajmował się historią konfliktów polsko-moskiewskich na ziemi smoleńskiej. I tak losy się potoczyły, że na tej ziemi smoleńskiej zginął zamordowany w Katyniu. Wojna odcisnęła piętno na szeregu tych postaci. Bardzo dobrym źródłem wspomnieniowym są zapisane karty pamiętników czy też wiersze.
Ostatnia wiadomość Bartosza z frontu wysłana do rodziny na 10 dni przed śmiercią. Żytomierz, 26 maja 1920 roku. Kochana Matuchno, stoimy nadal jeszcze w Żytomierzu, ale niedługo chyba kroki swoje skierujemy gdzieś dalej. Co dzień na kilkunastowiorstowe spacerki i ćwiczenia po górach, lasach, rzekach, dolinach i innych wądołach wyjeżdżamy. Siostrzycę całuję serdecznie i ściskam 1000 razy, Bartek. Ostatni nieprzeczytany przez Bartosza list od jego matki Marii Jankowskiej, Lublin, 12 czerwca 1920 roku. Kochany drogi syneczku, umieram wprost z niepokoju z powodu braku wiadomości od ciebie. Boże, Boże, jakie to jest okropne, taka ciągła, bezustanna myśl o tym, co ci tam grozi, jakie niebezpieczeństwo może cię tam spotkać.
Tysiące pułków przeszło w walki huraganie, tysiące ludzi padło i wstało tysiące. Wpatrzeni w blask stali, w słońce gorejące, idziem pijani szczęściem przez krwawe otchłanie. Cześć tym, którzy polegli, wierząc w zmartwychwstanie. Cześć tym, których szeregi idą w bój milczące. Precz sprzed oczu zapory złote blaski ćmiące. Idziemy zetrzeć wszystkich, kto przeciw nam stanie. Oto tytanów armie, naboje mocarne, idą z pieśni zwycięskiej niemilknącym chórem. Powstaje co potężne, przepada co marne. Idziem nieprzepastnym, niezwalczonym murem. Przy dźwiękach surm bojowych upojeni sławą, to, o czym śnili, czasem dziś się stało jawą. Konrad Bielski, Lublin, 23 stycznia 1920 roku. List Bartosza Jankowskiego do matki, pisany z frontu, Żytomierz, 5 maja 1920 roku. Kochana droga matuchno, no więc do rzeczy. Jestem zdrów jak ryba, jako i mój koń. Nie dziwcie się, że wspominam o koniu, bo jak koń chory, to ułan może się nie odzywać, bo się nie liczy. Dziś tu, jutro tam, trzeba być gotowym w każdej chwili. Ze spokojnego snu budzi trąbka, alarm, siodłaj konie i już nas tu nie ma.
Dwóch absolwentów lubelskich szkół, Wacław Gralewski, wychowanek szkoły Zamojskiego, oraz jego przyjaciel Konrad Bielski, absolwent szkoły Staszica, przeszli drogę wojenną jako ochotnicy Wojska Polskiego. Gralewski wstąpił do Legionów, a następnie do Wojska Polskiego, porzucając szkołę. Przeszedł cały szlak bojowy. Był ranny pod Lidą. Kiedy przyszło mu przedzierzgnąć się wreszcie z munduru wojskowego do cywila, spisał swoje wspomnienia z czasów wojennych, podobnie jak jego przyjaciel Konrad Bielski, służący w 18. Pułku Artylerii Polowej. Był absolwentem z roku 1921. Jego rocznik, absolwenci nie tylko szkoły Staszica, ale i innych gimnazjów, na świadectwie dojrzałości mieli wpisaną formułę, że walczyli w obronie ojczyzny.
Uczestnikiem zdarzeń wojennych był także syn lubelskiej poetki Franciszki Arnsteinowej, Jan Arnstein, późniejszy lekarz. W okresie wojny polsko-bolszewickiej był żołnierzem, który ukończył tajną szkołę podoficerską organizacji o nazwie Polska Organizacja Wojskowa. Również utrzymywał kontakty z Józefem Piłsudskim. Po wojnie pracował jako lekarz i niestety jako młody człowiek zmarł chory na gruźlicę. Podobna sytuacja spotkała Stanisława Czechowicza, starszego brata znanego lubelskiego poety Józefa. Młody Stanisław walczył w Legionach Polskich, dostał się do niewoli. W obozach jenieckich przeszedł różne choroby, tyfus, czerwonkę. Wrócił do Lublina, jak wspominali jego przyjaciele, bardziej podobny do szkieletu niż do człowieka. Jako młody człowiek zaczął chorować na gruźlicę, niestety nie udało się jej wyleczyć i podzielił los wielu swoich rówieśników, którzy co prawda przeżyli walki na froncie, ale wyczerpani różnymi chorobami, czy też z powodu odniesionych ran zmarli w bardzo młodym wieku. Aleksander Kielasiński, wychowanek szkoły Zamojskiego, był ochotnikiem w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Walczył w 221. Ochotniczym Pułku Piechoty, z którym przeszedł cały szlak bojowy, między innymi biorąc udział w walkach w Bitwie Warszawskiej. Po wielu latach wybrał zawód lekarza. Kiedy wybuchła II wojna światowa, był żołnierzem Armii Krajowej, aresztowany, osadzony został na Zamku Lubelskim w grudniu 1944 roku. Rozstrzelano go.
Gralewski. Lato 1922 roku. Niedawno zrzuciłem mundur, przedzierzgnąłem się w cywila. Chłonąłem życie tęgimi haustami. Po długim okresie wojny nareszcie pokój, to pokój w niepodległej ojczyźnie. Bielski. Dzięki prostemu przypadkowi dostałem się do pułku, który był bez przerwy w pierwszej linii bojowej. Brałem więc i ja w tych bojach udział aż do samego końca. Byłem tam bardzo młodym chłopcem. Moje uprzednie wyszkolenie w tej dziedzinie to była lektura, przede wszystkim trylogii. Tu zobaczyłem wojnę od podszewki, odartą z literackich, romantycznych upiększeń, pisał po latach Bielski we wspomnieniach. Brutalne i nagie rzemiosło zabijania.